Tu Biuro Wszelkiego Pocieszenia. Kiedyś słowo pisarz miało swój ciężar. Dzisiaj piszą wszyscy. Coraz trudniej znaleźć kogoś, kto nie napisał jeszcze książki. W bliskiej przyszłości policja będzie karała mandatem, a może nawet aresztem tych, którzy notorycznie uchylają się od napisania książki, czy choćby najskromniejszego tomiku wspomnień czy wierszy. Słyszałem, że pisarką została już pani Doda, która opisze, zdaje się, swoje niedługie życie. Wszyscy bez opamiętania wydają poradniki. Jak schudnąć w 3 godziny, czy jak zarobić drugi milion. Z reguły poradniki nikomu nie pomagają, z wyjątkiem autora, bo tylko on ma wymierną korzyść z ukazania się książki drukiem. Powstają także masowo produkowane powieści. Spodziewam się, że już niedługo przy Związku Twórczym Pisarzy powstanie koło abstynentów. Zrzeszą się ci, którzy nie piszą. Zebrania będą się odbywały regularnie i usłyszymy na nich znajomą frazę. Nazywam się Zbigniew i nie piszę już od kilku miesięcy. Co ludzi pcha do literackiego czynu? Sława lub chęć odreagowania. Pragnienie sławy jestem w stanie zrozumieć, ale terapia drukiem? Znam pisarza, który był tak kochany w dzieciństwie, że nie chodził do 5. roku życia. Od rana do wieczora noszono go na rękach. Postawiono go dopiero na parkiecie wtedy, kiedy rodzice zorientowali się, że jest adoptowany. Ale i tak go kochali, więc jego ego nie ucierpiało. Potem miał w życiu wszystko, nawet genialne antyzapachowe skarpetki bambusowe. Więc dlaczego pisał? Bo nie chciał się wyróżniać z tłumu. A piszą przecież wszyscy, więc niech już piszą, bo nie ma straszniejszego widoku od uzależnionego pisarza z silnym zespołem odstawienia.